Witamy was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy towarzysze. Z tej strony ponownie Koil i witamy was z Guźcem w ostatnim niestety odcinku serii Minecraft Nieznane RLCraft. Także no.
Hej, witam was bardzo serdecznie.
Także jak widzicie, jesteśmy na Creative bez zbroi, tylko guziec stawił sobie jeden miecz, jak widzicie przy pasku. Ogólnie co? Zadecydowaliśmy, że serię kończymy.
No, niestety albo i niestety, no, mieliśmy jeszcze plan na 10 kolejnych odcinków, ale no, trochę już nie mamy zbytnio co robić i to jest takie żmudne jedno, cały czas robimy to samo i...
W sensie, wiecie co? Ustaliliśmy sobie tak, że jeśli byśmy chcieli cisnąć zgodnie z linią, jaką wyznaczył twórca, to byśmy musieli strasznie grindować, expić się, wiecie, zabić parę razy smoka endu, co prawdopodobnie nie byłoby to jakimś wielkim wyzwaniem, ale jednak no, byłoby to dużo pierdzielenia się. I tak naprawdę na koniec serii zobaczylibyście, jak bijemy trzy bossy. Trzy bossy? Tak, trzy bossy. I wiecie, i tak naprawdę koniec serii. Ostatnie odcinki to by prawdopodobnie były tylko właśnie nawalane z bossami i nic poza tym, nie? A tak przynajmniej macie coś dla siebie w swoim zakresie do zrobienia. Także no. Pamiętacie nasze mieszkanie, naszego mieszkania przedstawiać nie trzeba. Tutaj macie koordynaty co najwyżej endu, tak pokażę. Tutaj oczywiście macie rzeczy guźca, tutaj macie moje. Jak chcecie, to sobie zobaczcie, weźcie, poużywajcie. I guess.
Bo uwaga, najważniejsza sprawa, ja do tego dodam. Save będzie udostępniony u mnie i chyba u Koila na kanale. Udostępnię wam poradnik, jak instalować naszą paczkę, bo pamiętajcie, że to nie jest, znaczy to jest RLCraft, ale on jest zmodyfikowany przeze mnie.
No, udostępnię, udostępnię.
Więc ja wam zrobię film, jak taką paczkę zainstalować, zmodyfikowaną i udostępnię wam oczywiście świat.
Ja oczywiście też to zrobię, także u mnie nie przejmujcie się, u mnie też to będziecie mieli pod tym filmem.
Tak jest. No i co? No w zasadzie to tyle chyba. Nie wiem, coś przekazujemy, no.
Nie wiem, jeszcze tylko możemy powiedzieć, że przypomnę o tym, żebyście tu kliknęli. Tam guziec wam co najwyżej pokażę. Ja zapraszam do niego w takim razie na odcinek, żebyście zobaczyli, jaką tabliczkę nam pokazuje. Wy też możecie wejść na tamten świat, zobaczyć, jeśli chcecie. Oczywiście, no pamiętajcie, że tutaj są też, guziec zapomniał to dodać, ale poza oczywiście modyfikacjami jako takimi, mamy też swoje tutaj konfigi, także no, także wiecie, nie to, że sobie coś tam zamienicie, nie? To musi być to, nie? Także no,
Wszystko będzie w opisie, ja mówię, odniosę się jeszcze do filmu, bo nagram film. W opisie będziecie mieli film, no tylko pamiętajcie, że ten film odnośnie instalacji paczki czy świata będzie dopiero jakiś tydzień po tym odcinku, także Będę musiał tutaj sobie, słuchajcie, dodać do opisu w ten przyszły film z przyszłości, ale zrobię to dla was, więc będziecie mieli tutaj, no, gotowy świat. I tak jak Koil wspomniał, macie wolną rękę, macie wolne wszystko, wszystkie itemy macie, więc jeżeli potrzebujecie coś, to możecie tutaj pograć już na gotowcu.
Taka drobna niespodzianka czeka na mnie, na was, przepraszam, na was w jednym z moich plecaków, jakbyście chcieli. Oczywiście swoje smoki też zostawiłem w skrzynce, jakby ktoś chciał. Guziec nie wiem, czy zostawił, ale nawet jeśli, to nic nie szkodzi.
No właśnie, ja wam jeszcze te smoki muszę zostawić, bo zapomniałem o smokach, bo pamiętajcie, że będziecie mieli smoki, tylko nie wiem do końca, jak to będzie działać, czy będziecie mogli używać tych smoków, prawdopodobnie będziecie mogli na 90%.
Jeżeli tylko nic wam się nie spieprzy, no to wiecie. A przy okazji skorzystamy z tego, że sobie wyjdziemy tutaj elegancko i pokażemy wam stajnię, której nie pokazywaliśmy po renowacji. Ogólnie stajnia obecnie wygląda w taki sposób, o. Wiem, jest całkiem duża i tu są te smoki guzieca.
No i tam są moje smoki, no.
Oczywiście mój jest smok ognia, który jest w skrzynce, oraz lodu, a guziec ma na odwrót.
Właśnie. Jeszcze tylko dodam, bo pamiętajcie, tutaj mamy port ogólnie i gdzieś tutaj jeszcze zostawimy tabliczkę, bo nie wiem, jak będzie z mapą, czy mapy się zapiszą? Nie, mapy chyba się nie zapiszą.
Coś czuję, że nie. Także zostawimy wam po odcinku jeszcze w takim razie tego. Chociaż nie, czekaj, przecież mamy teleporty tutaj.
Tabliczki...
Chyba że to się nie zapisze.
Nie, teleporty są, no to dobra, to nie będę musiał, rzeczywiście mamy teleporty, więc teleporty załatwią sprawę.
No, także... Tutaj przypomnę, jest nasz świetny port. Ja ostatnio, jak przygotowaliśmy się do tego odcinka, to ja stąd wynosiłem oczywiście itemy z tych skrzyneczek, bo jak pamiętacie, mieliśmy wyruszyć w podróż, no z tego już raczej nic nie będzie. Poza tym, że to by było to samo praktycznie. Bo to wiecie, byłoby po prostu pokazywanie tego śmakowego i owego, nie? Także tutaj nic byśmy nowego nie znaleźli.
A poza tym zdecydowaliśmy, że jeśli chodzi o budowę portu, wróć, jeśli chodzi o wyprawę, to nie ma sensu, bo no co byśmy mogli zdobyć? No nic, zasadniczo nic.
No to właśnie powiedziałem, nie? Nie wiem, ogólnie przypomnę wam tylko, że statek jest w pełni funkcjonalny.
No właśnie.
Jeżeli tylko macie mod DaVinci Values, oczywiście będzie on zmodyfikowany w naszej paczce, także nie pobierajcie go na razie. To przypomnę, że ten statek jest w pełni funkcjonalny, jest on poniżej, jakby to powiedzieć, limitu, jaki jest. No i jak chcecie, możecie nim popływać. Na oczywiście save'ie prywatnym powinno działać lepiej niż u nas, bo jak pamiętacie, mieliśmy z tym straszne problemy. I co? I myślę, że tym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
Jeszcze tylko chciałbym pokazać tutaj tą wieżę, którą Na odcinku Coila z budowy portu bodajże były urywki, widzieliście taką wieżę z czerwoną, białą, czerwoną, nie, żółtą. Przebudowałem tę wieżę, wygląda tak. Nie wiem, mi się podoba osobiście, jest całkiem chyba ciekawy design, nie jest taki prostacki, jest taki po prostu no adekwatny do tego portu, tak, bo starałem utrzymać się design, no i wygląda w ten sposób, to jest, jakby ktoś pytał, to jest wieża, że tak to ujmę, nie obserwacyjna, tylko to jest wieża alarmowa, tak, przed tornadami, tylko tu jest tych syren od cholery.
Tak.
Może nie będę tutaj respił komendą tornada, bo uszy wybuchną od tych syren, uwierzcie mi, to jest głośno.
A poza tym statka żal.
No to statka, tak.
Nie na... No dokładnie, ale powiem wam tak szczerze, że jeśli chodzi jeszcze o takie sprawy czysto organizacyjne, to powiem wam tak, to na razie szykujemy przerwę od Minecrafta. Wiem, że była tygodniowa, ale no wiecie, jakby potrzebujemy coś wymyślić, coś ogarnąć, tak? Wink wink tutaj. No i co? I
A znając nas, to pewnie za niedługo, sorry, że tak cię wpierdzielę, ale znając pewnie nas, jak jesteśmy chorymi powaleńcami, to pewnie niedługo coś wymyślimy, może nawet nazajutrz coś będzie, zobaczymy, nie wiem, no coś wykminimy teraz.
cholera tego wie, nic nie obiecujemy, tyle wiem. Tak czy siak, wszystko macie tutaj praktycznie zrobione.
No.
Jeszcze tylko oczywiście, w sumie to nie, tak naprawdę
Tyle.
kordy świata, kordy portu macie, tak naprawdę to tyle.
No tyle.
Także my wam możemy dziękować za oglądanie tej serii. Możecie nas opluć w komentarzach za to, że nie zrobimy bossów, za to, że nie zrobimy tego, ale no cóż, no mówi się trudno.
Zostawimy to wam po prostu.
Zostawimy to wam, pobawcie się tutaj, zobaczcie, czy z naszymi itemami dałoby się bossy zrobić oczywiście. No i co? A my się żegnamy.
Chyba że będziecie, czekaj chwilę, chyba że będziecie bardzo chcieli te bossy, to będziemy mogli zrobić takie krótkie 3 odcinki kiedyś, taką jak gdyby nawrócenie do serii z RLCrafta i nagramy 3 odcinki z bossów.
Ale to musicie nas zmotywować jakimiś miłymi komentarzami i łapkami w górę.
Kiedy? To musi, miłe, tak jest, tak jest. Miłe komentarze muszą być, no i spam.
Bo to wiecie.
<laughs> To jest dużo będzie pracy przed nami, to będzie pewnie 150 godzin.
No, to będzie ekspienie, nie?
To będzie 150 godzin grania, tak mniej więcej, bo to trzeba poekspić, pozbierać diamenty i obsydian i innego cuda na kiju, także jeżeli będziecie bardzo chcieli te bossy, no to dogramy te 3 odcinki, na razie kończymy serię i po prostu zrobimy takie 3 bonusowe filmy z tego jeszcze modpaka. No i co? To chyba tyle na tym filmie.
Tak, myślę, że tym już możemy kończyć na spokojnie. I cóż, my wam w takim razie dziękujemy za oglądanie, jeszcze tylko się pojawię na odcinku Guźca oczywiście.
O, żeby nie było. I co? Dziękuję wam za oglądanie serii. Jeśli chcecie, to pamiętajcie o komentarzach, o łapkach w tym momencie. Jeśli chcecie zobaczyć jednak te bossy, jeśli chcecie zobaczyć, jak bardzo musieliśmy się napracować nad tym, żeby je zrobić, to cóż, to w takim razie możemy tym zakończyć. Widzimy się w następnych odcinkach, na live'ach, na wszystkim, co będzie na kanale i bio.
Tak jest. Trzymajcie się, pa pa.